Szanowni Państwo, jestem profesor Andrzej Grzybowski. Mam przyjemność dzisiaj opowiedzieć Państwu na temat występowania czynników ryzyka i diagnozowania zespołu suchego oka. Zespół suchego oka jest częstym zaburzeniem oka, które może powodować szeroki zakres objawów. Jest to przewlekły stan, który występuje, gdy oczy nie wytwarzają wystarczającej ilości łez lub jakość łez jest niska, co prowadzi do suchości, podrażnienia i dyskomfortu. Zespół suchego oka jest częstym schorzeniem oczu, które dotyka miliony ludzi na całym świecie. Badania wykazały częstość występowania w zakresie od 5% do 50% populacji ogólnej, przy czym częstość występowania wzrasta z wiekiem. Według niedawnego badania globalne rozpowszechnienie zespołu suchego oka oszacowano na prawie 15%, przy czym najwyższe rozpowszechnienie odnotowano w Azji ponad 21%, a najniższe w Europie nieco ponad 12%. Stan ten jest związany z różnymi czynnikami ryzyka, w tym wiekiem, płcią, środowiskiem i chorobami ogólnoustrojowymi. Zrozumienie czynników ryzyka zespołu suchego oka ma kluczowe znaczenie w opracowaniu skutecznych strategii zapobiegania i leczenia tej szeroko rozpowszechnionej choroby oczu. Jakie są wobec tego czynniki ryzyka? Ze zwiększonym ryzykiem rozwoju zespołu suchego oka wiąże się wiele czynników, w tym m.in. wiek, płeć, środowisko i choroby ogólnoustrojowe. Wiek jest istotnym czynnikiem ryzyka. Wraz z wiekiem spada produkcja łez, a jakość łez pogarsza się, co prowadzi do częstszego występowania zespołu suchego oka. Płeć jest kolejnym istotnym czynnikiem ryzyka tego schorzenia, przy czym kobiety mają większą częstość występowania niż mężczyźni. Czynniki środowiskowe, takie jak klimatyzacja, suchy klimat, niska wilgotność, również mogą zwiększać ryzyko rozwoju zespołu suchego oka. Długotrwałe korzystanie z urządzeń cyfrowych, takich jak komputery i smartfony, również może mieć tutaj znaczenie. Badania wykazały, że osoby korzystające z urządzeń cyfrowych przez ponad 2 godziny dziennie są bardziej narażone na rozwój zespołu suchego oka. Kilka ogólnoustrojowych schorzeń wiąże się ze zwiększonym ryzykiem rozwoju tej choroby. Te stany obejmują choroby autoimmunologiczne, takie jak zespół Sjögrena, reumatoidalne zapalenie stawów, toczeń rumieniowaty układowy. Inne stany, które zwiększają ryzyko zespołu suchego oka, obejmują cukrzycę, zaburzenia tarczycy, niedobór witaminy A. Ponadto niektóre stosowane leki, takie jak leki przeciwhistaminowe, moczopędne i przeciwdepresyjne, mogą również przyczyniać się do zespołu suchego oka. Wreszcie soczewki kontaktowe, które są popularną alternatywą dla okularów korekcji wad wzroku, mogą one w niektórych sytuacjach również przyczyniać się do rozwoju tego schorzenia, ponieważ mogą one zaburzać strukturę filmu łzowego i zmniejszać ilość tlenu docierającego do rogówki, co prowadzi do suchości dyskomfortu. Pacjenci, którzy noszą soczewki kontaktowe i doświadczają objawów zespołu suchego oka, powinni omówić to z lekarzem okulistą.
Kolejnym czynnikiem środowiskowym jest zanieczyszczenie powietrza, które ma również wpływ na rozwój zespołu suchego oka. Zanieczyszczenie powietrza zawiera mikroskopijne cząsteczki, które mogą podrażniać oczy i zakłócać film łzowy, prowadząc do suchości i dyskomfortu. Badania wykazały, że osoby mieszkające na obszarach o wysokim poziomie zanieczyszczenia powietrza mają większe ryzyko wystąpienia zespołu suchego oka. Aby zmniejszyć wpływ zanieczyszczeń na oczy, można używać okularów ochronnych, takich jak okulary przeciwsłoneczne, i unikać spędzania czasu na świeżym powietrzu w okresach dużego zanieczyszczenia. Niektóre warunki pracy mogą również przyczyniać się do rozwoju zespołu suchego oka. Osoby, które spędzają dużo czasu korzystając z urządzeń cyfrowych, takich jak komputery, smartfony, a o czym już wspominałem, mogą być bardziej narażone na rozwój zespołu suchego oka. Dzieje się tak, ponieważ dłuższy czas przed ekranem może zmniejszać częstotliwość mrugania i zakłócać film łzowy, prowadząc do suchości i dyskomfortu. Inne zawody, które mogą zwiększać ryzyko powstania tej choroby, to na przykład te, które wiążą się z długotrwałym narażeniem na suche lub zakurzone środowisko, takie jak produkcja lub prace budowlane. Pracownicy służby zdrowia, zwłaszcza ci, którzy pracują w salach operacyjnych lub innych środowiskach o wysokim poziomie klimatyzacji, mogą być narażeni na zwiększone ryzyko wystąpienia tego schorzenia. Niski poziom wilgotności w tych środowiskach może zakłócić równowagę filmu łzowego i zaostrzać objawy suchego oka. Ponadto pracownicy służby zdrowia mogą być narażeni na działanie czynników drażniących, takie jak środki dezynfekujące, inne chemikalia, które również mogą pogarszać sytuację. Pracownicy budowlani, o których już wspominałem, są często narażeni na zakurzone, wieczne, suche środowisko, które może przyczyniać się do rozwoju zespołu suchego oka. Ponadto stosowanie sprzętu ochronnego, takiego jak gogle czy maski, może przyczyniać się do zmniejszenia mrugania i zwiększonego parowania filmu łzowego, co prowadzi do objawów suchego oka. Wreszcie osoby, które spędzają długie godziny za kierownicą lub latają samolotem, mogą być narażone na rozwój tego schorzenia. Wynika to z długotrwałego przebywania w suchym środowisku o niskiej wilgotności, a także zmniejszonego mrugania i zwiększonego parowania filmu łzowego z powodu klimatyzacji lub systemów grzewczych. Wreszcie artyści i muzycy, którzy spędzają długie godziny pracując z materiałami takimi jak farba, glina lub instrumenty muzyczne, mogą być również w grupie ryzyka. Wynika to z długotrwałego narażenia na czynniki drażniące, takie jak kurz, opary lub chemikalia, które mogą przyczyniać się do wystąpienia objawów. Aby zmniejszyć wpływ warunków pracy, pracownicy powinni robić częste przerwy, aby odpocząć i wtedy regularnie mrugać. Używanie sztucznych łez może również pomóc złagodzić suchość i dyskomfort.
Co wiemy na temat wpływu diety na występowanie zespołu suchego oka? Dieta odgrywa rolę w rozwoju i leczeniu zespołu suchego oka. Niektóre składniki odżywcze i czynniki dietetyczne mogą wpływać na wytwarzanie łez, stabilność filmu łzowego i stan zapalny w oczach, co może wpływać na nasilenie objawów suchego oka. Badania wykazały, że zwiększenie spożycia kwasów tłuszczowych omega-3 może pomóc złagodzić objawy zespołu suchego oka. Dobrymi dietetycznymi źródłami kwasów tłuszczowych omega-3 są tłuste ryby, takie jak łosoś, makrela, sardynki, siemię lniane, nasiona chia i orzechy włoskie. Suplementy omega-3 są również dostępne dla tych, którzy nie spożywają wystarczającej ilości kwasów omega-3 w swojej diecie. Witamina A pomaga utrzymać wilgotność powierzchni oczu i może zapobiegać uszkodzeniom komórek spojówki i rogówki. Dobrymi źródłami witaminy A w diecie są marchew, słodkie ziemniaki, szpinak, jarmuż i wątroba. Suplementy witaminy A są również dostępne dla tych, którzy nie spożywają wystarczającej ilości witaminy A w swojej diecie. Wreszcie witamina D. Niski poziom witaminy D wiąże się ze zwiększonym ryzykiem wystąpienia zespołu suchego oka. Dobrymi źródłami witaminy D w diecie są tłuste ryby, wzbogacone mleko i wzbogacone płatki zbożowe. Suplementy witaminy D są również dostępne dla tych, którzy nie spożywają wystarczającej ilości witaminy D w swojej diecie. Badania wykazały również, że zwiększenie spożycia przeciwutleniaczy w diecie może pomóc zmniejszyć objawy suchego oka. Dobrymi dietetycznymi źródłami przeciwutleniaczy są owoce i warzywa, takie jak jagody, owoce cytrusowe, zielone warzywa liściaste i papryka. Teraz pokrótce przedstawię Państwu objawy zespołu suchego oka. One mogą się różnić w zależności od ciężkości i przyczyn choroby. Jednak niektóre typowe objawy to suchość, oczy mogą być suche, szorstkie lub ziarniste. Pacjenci mogą opisywać uczucie, że coś znajduje się w ich oku. Podrażnienie, oczy mogą stać się czerwone, zaognione lub swędzące. Niewyraźne widzenie. Pacjenci mogą odczuwać niewyraźne widzenie lub nadwrażliwość na światło. Zmęczenie. Długotrwała praca wzrokowa może prowadzić do zmęczenia oczu, zwłaszcza po czytaniu lub korzystaniu z komputera przez długi czas. Łzawienie oczu. Chociaż może to zabrzmieć sprzecznie z intuicją, niektórzy pacjenci z zespołem suchego oka doświadczają nadmiernego łzawienia, ponieważ organizm próbuje zrekompensować brak nawilżania powierzchni oka. Diagnozowanie zespołu suchego oka obejmuje kompleksową ocenę kliniczną przeprowadzoną przez okulistę. Może to obejmować szczegółową historię medyczną i ocenę objawów pacjenta, w tym suchość, pieczenie, swędzenie, zaczerwienienie. Lekarz może również przeprowadzić badania fizykalne oczu, w tym ocenę powiek, rogówki i spojówki.
Bardzo ważnym narzędziem w diagnozowaniu zespołu suchego oka są kwestionariusze, ponieważ zapewniają one znormalizowane podejście do oceny objawów pacjenta i ich wpływu na jakość życia pacjenta. Najbardziej popularnym jest kwestionariusz wskaźnika chorób powierzchni oka, który ocenia wpływ objawów na funkcje związane z widzeniem, a także nasilenie określonych objawów, takich jak suchość oczu, pieczenie i swędzenie. Kwestionariusz składa się z 12 pytań, które oceniają trzy domeny objawów zespołu suchego oka: objawy oczne, funkcje związane ze wzrokiem i czynniki środowiskowe. Domena objawów ocznych obejmuje pytania o częstość i nasilenie objawów, takich jak suchość, ziarnistość, pieczenie i swędzenie. Dziedzina funkcji związanych ze wzrokiem obejmuje pytania dotyczące wpływu objawów na zadania wzrokowe, takie jak czytanie, prowadzenie pojazdów i korzystanie z komputera. Wreszcie domena wyzwalaczy środowiskowych obejmuje pytania o wpływ czynników środowiskowych, takich jak wiatr, dym i klimatyzacja. Każde pytanie w kwestionariuszu OSDI jest oceniane w skali od 0 do 4, przy czym wyższe wyniki wskazują na cięższe objawy. Całkowity wynik jest obliczany przez sumowanie wyników dla każdego pytania i pomnożenie przez 25, co daje wynik w zakresie od 0 do 100. Wyższy wynik OSDI wskazuje na cięższe objawy i większy wpływ na jakość życia. Dziękuję Państwu za uwagę.